Staropolskim obyczajem, gdy w Wigilię gwiazda staje, nowy rok zaś cyfrę zmienia, wszyscy wszystkim ślą życzenia.
Ile potraw jest na stole? Ile siana masz w stodole? Ile wpadło w górach śniegu? Ile czasu spędzasz w biegu? Tyle w święta miej radości, dobra, ciepła i miłości.
Jak co roku czekamy na święta, choć w 2020 droga do nich była kręta. I tak z uśmiechem spędzimy je z rodziną i nowonarodzoną Bożą Dzieciną.
Choć to będą inne niż wcześniej święta, składam Ci życzenia, zapamiętaj. Mnóstwa pod choinką prezentów, a w przyszłym roku jak najmniej życiowych zakrętów. Rok 2021 musi być dobry, szczęśliwy i szczodry.
Przy tej pięknej sposobności ja życzę Ci radości, aby Ci się dobrze żyło i co roku lepiej żyło.
Wesołego jajka! Oj, to nie ta bajka! Przepraszam, pomyłka, to miała być choinka, więc życzę prezentów, szczęśliwych momentów, karpia smacznego i świętowania udanego.
Bo to czas magiczny i wspaniały, jedyny szczęśliwy i dobry cały. Z tej okazji dużo zdrowia i radości, a w 2021 wszelkiej pomyślności.
Zdrowych, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Boże Narodzenie, tę piękną, cichą noc, nawet w pandemii ma wielką moc, by wam wszystko pasowało, by kłopotów było mało.
Świąt wesołych i zdrowych, wyzwań w życiu nowych, uśmiechu i marzeń spełnienia, mniej biegania, więcej wytchnienia, radosnych świąt Bożego Narodzenia.
Magicznego świątecznego czasu, choinki pachnącej z lasu, przy stole uśmiechniętej rodziny, radość życia nie na godziny. Pokoju w sercach życzę i głośno wesołych świąt krzyczę.
Wiary, która odmieni nasze serca, nadziei, że jutro będzie lepsze, miłości, która przetrwa najgorsze momenty w życiu i zdrowia, którego wszyscy potrzebujemy. Wesołych świąt Bożego Narodzenia!